Witamy wszystkich fanów Six Pack T V. Ze mną jest Tomek i Radek Słodkiewicze. Może pierwsze pytanie tutaj do Tomka. Tomek, wspominałeś ostatnio, jak byłem w Gdańsku, że szykujesz się do startów. Może przybliż nam, kiedy te, te, te główne zawody, tak, i jak wyglądają twoje przygotowania w tym momencie.
E, Witam wszystkich serdecznie, najpierw na wstępie. I jeżeli chodzi o sam start, to tak naprawdę musimy to jeszcze przedyskutować z moim bratem.
Mhm.
E, Radzio mnie namawia tutaj do startu na Mistrzostwa Polski. Nie ukrywam, że chciałbym na pewno wystartować, bo jest ten głód. Chciałbym się zmierzyć tutaj z najlepszymi i wiadomo, zawalczyć o ten, powiedzmy, pierwsze top trzy. Czy się uda? No, to są kwestie, które tak naprawdę dzisiaj obgadamy. Na tą chwilę tak naprawdę jestem w trakcie budowania masy mięśniowej. Tak naprawdę już jestem na samym końcu. Zbudowałem, na pewno jestem najcięższy, jaki kiedykolwiek byłem.
Jaką wagę może, jeżeli...
Teraz miałem, miałem sto, sto pięć, ale tak mi się trzyma około stu czterech kilogramów, także powiedzmy na, na czczo. Wieczorem troszeczkę jest więcej, ale to wiadomo, że to woda i tak dalej. Staramy się przede wszystkim no, poprawić u mnie te partie, które mi najbardziej odstałem, czyli tam klatkę, e, najszerszy grzbietu. Jestem na pewno zadowolony z tego okresu budowania masy mięśniowej, no i cieszę się, bo od dawna nie budowałem tego. Zwykle to było tak, że tylko trzymałem jakąś tam ilość kalorii, trzymałem posiłki mniej więcej na tym samym poziomie, trenowałem, no ale tutaj to już mój coach się bardziej wypowie później, powiedzmy, na ten temat.
A jeżeli chodzi o kategorię, czy w jakąś daną kategorię celujesz, czy zobaczycie w pranie, jak to wyjdzie?
Wydaje mi się, że to bardziej, jak to Radzio mi zawsze powtarza, lustro samo powie, więc nie będziemy na pewno zbijać gdzieś tam do jakiejś wagi. Zobaczymy, powiedzmy, kilka tygodni, powiedzmy, jak już ta waga będzie się mniej wahała, gdzie, gdzie będę pasował.
Dobra. To może teraz przejdziemy do drugiego brata i zapytamy tak, bo wiele osób na pewno się ciekawi, czy zobaczymy jeszcze tego dawnego Radka Słodkiewicza sprzed lat, czy jednak w cudzysłowie emerytura. Ja, jak, jak tutaj zaopatrujesz się na starty?
E, Ciężko powiedzieć, tak.
Będziemy mieć to nagrane, także...
Ciężko powiedzieć, na razie wiadomo, mnóstwo różnych, że tak, że tak powiem, rzeczy się dzieje wokół mnie. Sam teraz wiesz, poziom jest bardzo wysoki, sam prezentujesz super, super formę, więc wiem, że gdybym miał wracać, muszę patrzeć niestety na to, że, że wszyscy idą na sto procent. Tak, dokładnie, nie śmią. Dlatego ja też, tak, że tak powiem, na początku, gdybym miał wrócić, musiałbym, że tak powiem, poświęcić troszeczkę więcej, że tak powiem, życia e, tego prywatnego na same przygotowanie, na powrót do formy starej, a na dzień dzisiejszy troszeczkę ciężko mi to jest, że tak powiem, po-, pogodzić. Dlatego czas pokaże, gdzieś ten głód jeszcze jest. E, Cały czas trenuję, więc wiadomo, że to nie jest tak, że leżę do góry brzuchem i, i tyję. E, więc myślę, że jak, jak przyjdzie ten, ten, ten moment, tak, ja mam nadzieję, że przyjdzie, to na pewno się dowiecie i wtedy się zobaczymy.
I jeszcze takie pytanie, bo jakiś czas temu też rozmawialiśmy, że była ta kontuzja barku, tak? E, przechodziłeś tam rehabilitację. Jak w tym momencie to wygląda? Czy już możesz trenować na sto procent, czy, czy jeszcze ten bark nie pozwala na te treningi ciężkie?
No powiem, no powiem tak, że, że z barkiem jest lepiej yy, niż kiedykolwiek było, bo to była stara kontuzja, która się potem po prostu zupełnie wszystko zerwało, ale już ten bark mi doskwierał od wielu, wielu lat, więc teraz jest o wiele, wiele lepiej. Już nie pamiętam, kiedy mogłem robić takie, takie ćwiczenia z takimi ciężarami, więc jestem, jestem ogólnie zadowolony z tej operacji. Natomiast mówię, no to nie tylko chodzi o to, żeby ćwiczyć na sto procent, ale wiadomo, że trzeba sobie jeszcze inne rzeczy wszystkie tam dopasować. Także, także myślę, że jestem gotowy, że tak powiem, fizycznie do tego, żeby podołać. Natomiast jeszcze, że tak powiem, czasowo i, że tak powiem, psychicznie na ten powrót nie jestem gotowy.
I tutaj jeszcze jedno mamy takie pytanie, bo jak właśnie rozmawia- rozmawiałeś tutaj z fanami, zauważyliśmy, że masz bardzo ciekawe spodnie i chcieliśmy zapytać, czy one były szyte na tobie bezpośrednio, bo wydaje nam się, że bardzo ciężko byłoby się zmieścić w nie, więc...
To są spodnie, zobaczcie, to jest taki troszeczkę taki mały wał.
Czy po prostu męska sylwetka tym razem?
To jest taki mały wałek, bo zobaczcie, bo to jest takie rozciągliwe, także, także nie jestem.
Może przybliż? No.
Nie, nie, męska sylwetka raczej nie, raczej nie, absolutnie nie.
Nie, nie. Odpada. Kategorycznie odpada. E, dobra, jeszcze chciałem tylko tutaj do wszystkich fanów powiedzieć, że niedługo będziecie mogli e, zobaczyć, można powiedzieć, nasz wspólny trening, tak? E, o, o dacie dowiecie się na pewno na bieżąco na naszym profilu, także śledźcie i na pewno będzie on bardzo ciężki.
Także młodzież, młodzież i tutaj ja. Ale zobaczycie, że dam im radę.
Bez wymówek. Pozdrawiamy.
Tak, dzięki.
Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Cześć, dzięki.